Czas, żeby zjeść tego ananasa, będzie później, a na razie zmienimy go w fotel. Dobrze słyszeliście. Przyklej po bokach taśmę z pomponami. Dodaj siedzisko i tropikalny fotel jest gotowy. Nora płynie przez Pacyfik. Na jej drodze pojawia się wyspa, której nie było na mapach. Czy jest bezludna? Musi to sprawdzić. Odważna dziewczyna zeszła ze swojej łodzi i zaczęła odkrywać wyspę. Hmm, ten kamień wygląda dziwnie. Jak odczytać te dziwne symbole?
Hmm.
Nagle okrążyło ją miejscowe plemię. Mają przepowiednię, że morze przyniesie blond boginię na ich wyspę. Nora przestraszyła się. Wyspiarze złapali ją i zabrali do przywódców. Grają na bębnach świętując i usadzili Norę na tronie z ananasa.
Oh.
Ogłaszam cię blond boginią, królową tej wyspy.
Wow.
Wszyscy wyspiarze zaczęli czcić Norę. Dobrze mieć ważnych znajomych. Ta papryka podsunęła nam pomysł. Zrób ramiona plecaka z pasków papieru piankowego. Przymocuj górę ogniwkami. Zamieścimy tu dużo napojów i wszystko będzie chłodne. Tori chodzi po górach. To nie jest łatwe przez jej wielki plecak. Tak, to dobre miejsce, żeby się zatrzymać. Nareszcie mogę zdjąć plecak. Hmm, zobaczmy, co my tu mamy.
Hmm.
Wyjęła namiot, stół i rozwiesiła hamak. Jest taki pojemny, a po spacerze mogę go zjeść. Rozwiń matę. O, pomarańcza! Skórka tak ładnie pachnie. Użyjemy jej później. Zrób kilka nacięć i zrób spiralną sukienkę dla lalki. Miętowe liście świetnie pasują do cytrusowego aromatu. Top z liści mięty? Ale to pomysłowe. Luiza wygląda jak tropikalny koktajl. Poznajmy się. Luiza Sharon, projektantka mody. Potrzebuje inspiracji. Przejrzała swoje projekty i stare kolekcje, ale nie znalazła nic odpowiedniego.
Hmm.
Potrzebuję czegoś świeżego. Może pomoże mi magazyn o modzie. Wtedy zauważyła pomarańcze na stole. Popatrzyła na swoje włosy i wtedy...
Aha.
To jest to! Moja tropikalna muza! Luiza zaczęła szkicować jej projekt. Ten pomarańczowy jest super, taki jasny. Stworzyła pomarańczową kreację.
Wow.
Teraz może iść na pokaz. Goście czekają na najnowsze trendy w modzie. Pierwsza modelka nie zebrała oklasków. Krytycy są bezlitośni. Cybertrendy są zbyt dziwne. To jest zbyt słodkie.
Mhm.
A to kto? Wow, to jest wyjątkowe. Ta sukienka jest wspaniała. Puk, puk, otwórzy się arbuzie. Gloria przyszła z wielką łyżką. Oczywiście arbuzy są takie pyszne.
Mm.
Szybko zjedli arbuza. Nie zostało nic poza skórką. Użyj drugiej połowy jako podstawę. Halo, tu jestem. Ozdób wannę wstążką z pomponami. Palma podzieliła się z nami bananami. Tak, przydadzą się. Reszta owoców będzie po bokach. Dodaj drabiny, żeby było łatwo wejść. Luiza przyszła do nowego salonu spa. Ich specjalnością są kuracje samymi świeżymi owocami. Proponowali różne zabiegi, ale ona chce coś specjalnego.
Wow.
Dobrze, mamy coś dla niej. To specjalny zabieg, arbuzowa kąpiel. Świetnie działa na skórę, bardzo relaksuje. Sok arbuzowy odżywia ciało witaminami. Dodamy więcej soku, owoce i brokat. To wygląda tak świetnie, że aż chcę zanurkować. Latem jest tak gorąco. Potrzebuję innej fryzury. Podstawa peruki jest gotowa. Wielki kokos wyrósł z nasiona. Wylej wodę kokosową. Tak, rozbiliśmy go na pół. Zobacz, ile płatków kokosowych. Nałóż klej Elmer's na podstawę peruki i włóż w płatki kokosowe. Mniam, to jest zupełnie jak Raffaello. Monika postanowiła ochłodzić się w basenie. Woda ma idealną temperaturę do pływania. Wow, czy to kokosy? Mam szczęście, jeden spadł. Potrząsnę, żeby spadły wszystkie.
Hi.
Możesz zastąpić wodę płatkami kokosowymi? To coś nowego. Przyjaciele są w szoku. Ale klient ma zawsze rację. Więc chłopak wymienił wodę na płatki kokosowe. To takie nietypowe.
Wow.
Monika zanurkowała głęboko, żeby jej włosy zmieniły się w kokosa. Przyjaciółki też postanowiły spróbować. Ale to przyjemne.
Tam jest piracki statek. Chodźcie wszyscy, wszyscy na pokład. Niezłe znalezisko. Nalej mleka do miski. Zrób statek z papieru. Płyniemy. Teraz truskawki są prawdziwymi piratami. Musimy tylko wejść na pokład i zanurkować w mleku. Judy przyszła do salonu piękności. Potrzebuje natychmiastowych pazurków, ale chce czegoś nietypowego. Spróbuję cię zaskoczyć. Najpierw zróbmy manikir. Ten bukiet może się przydać. Wybierz swój ulubiony odcień. Dodaj lepką warstwę lakieru. Paznokcie w kształcie płatków zadowolą każdą klientkę. To takie świeże i nietypowe. Judy jest zachwycona. Manikiurzystka odetchnęła z ulgą. Zapłaci liściem. Dała nawet napiwek.
Bye.
Przyszły do nas orzechy. Rozbij jednego i pomaluj na turkusowo. Dzięki elastycznej tasiemce kask będzie trzymał się na głowie. Mama i córka przyszły do parku. Mogę się pobawić? Kiedy mama się relaksowała, chłopiec zaczął bujać dziewczynkę trochę za wysoko. Ostrożnie! Oj, poleciała prosto na kolana mamy. Przestraszyłaś mnie, Lolu. Od teraz noś ten kask ochronny. Dzieci postanowiły się ścigać. Jedźmy tam i zjedźmy z górki. Super, jadę! Chłopiec zjechał w dół. Chodź, Lolu. Ale fajna jazda. Ale straciła równowagę i poleciała w krzaki. Auć! Na szczęście miała kask. Hej, Lolu, wszystko dobrze? Tak, tylko się wystraszyłam. Kask mnie uratował. Lalka przyniosła biały materiał. Zróbmy z niego nietypową sukienkę. Jest elegancko upięta z tyłu i ma wielką kokardę.
Wow.
Frida postanowiła zrobić coś fajnego. Nie mam ochoty na zakupy. Przymierzę ubrania w domu. Hmm, co by tu założyć? Nie to.
Hmm.
Nagle zauważyła różową sukienkę. To piękny kolor, ale nie ten styl. Jak uzyskać taki kolor? Czego potrzebuję? No tak, warzyw. Burak może zabarwić na różowo. Projektanci z Lalilu nam pomogą. Owiń zgnieciony materiał sznurkiem. Potrzyj burakiem.
Wow, to takie wyjątkowe! Dokładnie tego potrzebowałam, dziękuję. Teraz mogę iść na sesję. Fotograf chciał zrobić sesję na pustyni. Różowa sukienka tak pięknie wygląda na piasku. To sukienka Transformer. Kokarda może się odwracać w każdą stronę. Zdjęcia wyszły świetnie. Mamy całą stertę suszonych owoców. Pycha! Nałóż je na szpikulec. Pomaluj kawałki styropianu, żeby wyglądały jak ciastka. Są prosto z piekarnika. Zainstaluj owocowe ściany. Na rogach są kolumny ze słodkich rurek, a dach jest z wafelka. Schody z suszonych owoców i słodki domek jest gotowy. Shannon poszła w złą stronę, kiedy szła przez park. Wow, nie wierzę! To jadalny dom! Dziwne, nigdy go tu nie widziałam. Super! Mogę wejść i spróbować słodycze. O, ale pyszne! Nie mogę przestać! Te wszystkie słodycze dają tyle energii. Na szczęście blisko jest huśtawka. Tak!